Welcome to Summoner's Rift.
Przepraszam, że tak długo musieliście czekać na ten odcinek, lecz zdobycie jakichkolwiek informacji o tak nowym bohaterze, jakim jest Ivern, zajęło mi zdecydowanie więcej czasu niż myślałem. Jeszcze zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym poprosić Was, byście napisali w komentarzu propozycję nazwy na naszą nową grupę. Nasza poprzednia grupa na Facebooku umarła ze względu na moją nieobecność i jej już raczej nie uratujemy. Dlatego zostawcie jakiś pomysł, a z pewnością razem coś wybierzemy. Ja jestem InfoMode, a to są ciekawostki o Ivernie. Zapraszam. Pracownik odpowiedzialny za dźwięki Iverna czerpał inspirację z wielu gier, m.in. The Blind Forest, Flower, Journey czy Ori. Oprócz tego połączył kilka cech z postaci filmowych w jedną spójną całość. Swoje natchnienie znalazł u Drzewca z Władcy Pierścieni, Jody z Gwiezdnych Wojen oraz Rafiki z Króla Lwa. Co jak co, ale trzeba przyznać, że gościu zna się na swojej robocie. Nasz bohater dostał anotację jako Ivern Zielony Ojciec. Dla nas, mieszkańców krainy wódką i kiełbasą płynącą, nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Co innego mogą powiedzieć Francuzi, ponieważ łącząc anotację Iverna w ich rodowitym języku z językiem angielskim, dostajemy tytuł Ivern Zboczeniec. To wszystko za sprawą zapisu francuskiego, który właśnie pokazał się na ekranie. Chodzi tu o samą końcówkę, pervers, co jest bardzo, ale to bardzo mocno podobne do angielskiego pervert, co oznacza zboczeniec. W języku angielskim głosu Iverna udziela David Lodge, który również dubbinguje Skarnera oraz Galio. I tu niestety nie udało mi się dokopać do odpowiednich informacji, kto dubbinguje Iverna w języku polskim, więc w tym wypadku musimy się zadowolić tym, co mamy. Ivern ma pewne powiązania ze sprawą w Kumungu. Jest to tropikalny krajobraz znajdujący się w południowej części Valoranu. Jeśli chcielibyście lepiej poznać całą historię o tropikach Kumungu, kto tam brał udział, o co chodziło oraz co się wydarzyło, to napiszcie w komentarzu swoją aprobatę za takową produkcją, a ja już dołożę wszelkich starań, aby nagrać o tym film. Ivern przez całą grę podróżuje ze swoją wiewiórką, która nazywa się Mikus. Co ciekawe, wstępny projekt historii Iverna mówił o tym, że Mikus miała umrzeć w bardzo ekstremalnych oraz brutalnych warunkach. Aczkolwiek ten pomysł nie spodobał się jednemu z deweloperów Riot Games i ostatecznie wiewiórka przeżyła. Ivern był jednym z pierwszych mieszkańców Freljordu, który postawił stopę na ziemi Wionii tuż po jego wieloletniej izolacji od reszty świata. Celem życia Iverna jest zostanie następcą boga wierzb. Jego historia mówi nam wprost, że zasadniczo jest nieśmiertelny. Podstawowy skin Iverna jest nawiązaniem do Entów z Władcy Pierścieni, natomiast jego drugi skin, cukierkowy Król Ivern, jest nawiązaniem do pana Tofiego z gry Candy Crush Saga. Dla Iverna wszystkie stworzenia w dżungli to jego przyjaciele, no może za wyjątkiem Dragona. To znaczy jego też lubi, ale znacznie mniej z niewiadomych przyczyn.
Bard, Kindred oraz Ivern są dobrymi kolegami. Gdy Ivern użyje siewcy zarośli, zyskuje na chwilę zwiększony zasięg autoataków oraz zadaje dodatkowe obrażenia na wieżach. Krzaki Iverna zasłonią więcej miejsca, jeśli postawimy je blisko ściany lub innych krzaków. Moi drodzy, to już wszystkie ciekawostki o Ivernie. Na sam koniec chciałbym poznać twoją opinię o naszym leśnym dudku. Czy według ciebie jest dobry, słaby, a może kompletnie nie nadaje się do grania? Osobiście uważam, że Ivern jest całkiem niezłą postacią, ma duży potencjał, aczkolwiek dalej mu brakuje tego czegoś. A jakie jest twoje zdanie? Pisz w komentarzu. Mula z InfoMode. Narka.